Hej, siemano, z tej strony Guzek do was, zapraszam was na kolejny materiał z gry Spider-Man Marvel. W ogóle zapraszam was do subskrybowania kanału, ponieważ widzowie bez subskrypcji to osiemdziesiąt siedem przecinek sześć procent widzów, którzy mnie oglądają, a subskrybenci to tylko dwanaście procent, więc zapraszam was do subskrybowania kanału, by mnie wspomóc i żeby zasięgi były lepsze, to zostawcie łapkę w górę i wy wracajcie do oglądania. Siema. Gram na Playaku, udało mi się w końcu ogarnąć, o co w tym chodzi. No i co, rozpoczynamy nową giereczkę. Lecimy. Bierzemy oczywiście <laughs> najtrudniejszy poziom trudności. A co mi tam będę zdychał? Dobra, e, napisy włączamy. Czekajcie. E, bo troszeczkę wyciąłem czarne paski, ponieważ e, no... Ustawienia po prostu, mam za duży monitor na playaka i dlatego <laughs> po prostu. Dobra. Lecimy z giereczką. I to jest jako coś standardowa wersja, to nie jest remastered, więc ja sądzę, że tak remastered jest do dupy, a ta jest lepsza, tak czy siak, ja uważam. Dobra. Ostatnio w ogóle zakończyliśmy serię z yy, z Mafii i niedługo będzie też Mafia dwójka, a potem Mafia trójka. Więc serdecznie was zapraszam do oglądania całej serii z Mafii jedynki Definitive Edition. Więc no, więc lecimy, przerywnik filmowy jakiś. Tylko jakby w Remastered nieraz jest grafika taka delikatnie do dupy. Nieraz. A nieraz jest spoko. Na przykład, dobra. No i co? No i tak. Jakieś plany, tutaj wyrzutnie sieci chyba.
Nikolka no to Damiana na długo Wcześniej podnie, sam znowu leży na podłodze.
Tutaj znowuż Secrets, The Full Picture. Norman Osborn chyba. Nowy laptop, wakacje, <laughs> energetyk e, jedzony był.
Ciele.
O, widać, że coś tu ma, masz w palcami z maską.
Ja nie będę
Hakowanie, jakiś Pentagonu, coś tego. Jakieś karty z Daily Bugle. Fisk, tam był chyba Vulture. Nie, Rhino. Vulture jest tutaj. O, właśnie podwibruj jaką. <laughs>
Do wszystkich czwarty poziom mobilizacji. Miejsce Fisk Tower.
O kurde, Fisk.
Fisk.
Coś z Fiskiem. To lecimy na szybciutko. Widzę, że ja tutaj z pandy jakąś chińszczyznę. <laughs> Automatyczny to, to, toster też bym taki chciał mieć w domu. No nie uprał się stroju przy okazji. Wyrzucie założył wziął. <laughs> Szybko gacie zakładaj. Okej, dobra, maseczka. Lecimy. Dobra. <laughs> Komornik się zaraz dobierze, zapłać te rachunki. <laughs> A rachunki czy dacie się rachunki?
Antyterroryści są już na miejscu. Bądźcie gotowi.
<laughs> Dobra.
Nakaz jest w drodze.
Rachu rachunki czy... Czy może zapa... Czy może iść fiska ogarnąć? Hmm. To już jak będzie się naz... <laughs> już wiem, jak będzie się nazywać tytuł odcinka. Peter Parker. Okej, R, R dwa. Okej, dobra. Czyli y, powiem tak. <laughs> Czyli wiem, jak będzie się nazywał. Trzymając R dwa i... Okej. Okay. E, tego. To już wiem, jak się będzie nazywać kolejny odcinek, yy, znaczy odcinek z tej gry.
Kapitan Watanabe.
Zatrzymaliście go już?
Nie.
Już wiem, jak się będzie nazywać.
Jesteśmy w Fisk Tower, ale czekamy na nakaz.
A, okej, dobra.
Mogę się przyłączyć do zabawy?
Jako Fury.
Znasz jego prawników. Musimy się trzymać przepisów.
Proszę, Yuri, osiem lat na to czekałem.
Chcesz pomóc? Leć na Times Square.
O kurde.
Zdaje się, że jego ludzie próbują zatrzymać moje wsparcie.
Spider-Man, Spider... O kurde, pa...
Jasne, zaraz tam będę.
pyk, pyk i myk. Dobra, to już dopowiem. Eee, tego. W ogóle wam powiem tak, że jak będzie się nazywać pier pierwszy odcinek, jaki będzie tytuł. Yy, <laughs> niezapłacone rachunki. <laughs> Po prostu. I tyle.
Halo?
Parker?
Praca.
Gdzie jesteś? Musimy przeprowadzić chociaż jedną próbną demonstrację, zanim zjawi się komisja.
On brzmi jak ten, jak oktopus chyba.
E, tak, przepraszam, wiem, mam drobny problem. Niedługo będę, obiecuję. Ech, muszę się pośpieszyć i wracać do prawdziwej pracy.
Prawdziwej. W gwiazdkach oczywiście. W ogóle lecimy za helikopterem. Szkoda, że nie możemy się do helikoptera przylepić. Byśmy byli tam w trymiga.
Zdaje się, że Yuri wezwała kawalerię.
O kurde, ile, ile ich tu jest? Tych policjantów. Dobra, jesteśmy. O cię, panie! Te, a dacie mi też trochę, ja też takie chcę mieć karabiny. <laughs>
Wezwij posiłki! Dajcie wsparcie! Times Square, jesteśmy pod ostrzałem!
O kurde.
Dawać taran.
Taran?
To są zbiorowie, zbiorowie Fiska. Tyle wiem, że w Remastered yy, tyle wiem, że w Remastered to jest coś takiego, że... Ale mi pad wibruje. O kurde. Bum bum. W ogóle yy, w Remastered jest tak, że oni mają na, ty, na tych kamizelkach napis Fisk. Tutaj nie mają. Heh. I po W ogóle zapraszam was na oto stronę keydrop kropka p l. Tutaj będziecie mogli sobie otwierać wasze skrzynki i możecie na tym zarabiać, więc serdecznie was na to zapraszam. Nie będę zbyt długo przedłużał, więc powiem wam tylko tyle, że więc zapraszam was, jeżeli stworzyliście nowe konto, więc na Keydropie, to zapraszam was do wpisania oto tego oto kodziku. Link będzie w opisie, więc zapraszam, dostaniecie na start dwa złote i plus dziesięć procent do kolejnego doładowania hajsu, czyli tutaj. Więc nie więcej nie przedłużam. Zapraszam was do oglądania. Cześć. Nara. Brać go.
Witam panów! Kto ma ochotę na filiżankę świeżych obrażeń?
Wciśnij krzyżyk, aby... Y, trójkąt, tak, to jest krzyżyk. Y, by wykonać pajęczy atak, okej. Okej, fantastycznie, trzeba atakować, dobrze. Twój pajęczy zmysł będzie błyskał, aby ostrzec cię przed następnymi atakami. Kiedy to zobaczysz, przygotuj się do wykonania uniku. Kontynuuj. A, Q. Q, tak. Czyli Q, kółko po prostu. Ała, ty co ja zrobiłem? E, co ja robię?
Muszę was ostrzec, rozpiera mnie dziś energia.
Ty co ja robię? I am Spider-Man! Co jest? O! Koszem oświeci cię! Mama ci nauczyła? I myk, i pyk, i pyk, i pyk, i pyk. Widzisz, co świeci? O, czyli R jeden, okej. Pyk, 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 pyk! Ładnie, pyk, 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 pyk!
Kiepsko to wygląda.
O, sklepany. Jak to wygląda? O kurde, giwery mają. O, cholipka. Unik Jelka, okej, dobra. Czy jak jest taka, taka, ta.
Kurczę, mam dużo gości na liście płac.
O, przylepiłem go. I pyk, i pyk. Ha, przylepiony, <laughs> hehe. Po twoim gnacie. Przytrzymają do tego, no, to już wiemy. Przypadkiem to zrobiłem. Dobra, i pyk. I pyk.
Spidermanie, co z tobą?
Już kończę, a wy?
Tak, już kończymy.
Wchodzimy!
Ała! Ty za pół H P mi zdjął.
Niedługo będę. Nie mogę się doczekać miny Williego, kiedy go skujecie.
Ham jeden. O, ale mu lepłem. Lepę dostał. <laughs> Kolega. I myk! Sklepany. Kolejny. O, sklepałem ich chyba.
Dobra, Yuri, załatwione. Co się stało?
Dobra. O kurde. O cholipka.
Yuri? Yuri!
No to przekichana delikatnie. Będziemy znowu lecieć? Tak, będziemy znowu. Jej!
Wiedziałem, że Fisk nie da za wygraną.
A to to jest Fisk, a ten gruba zapomniałem. <laughs> Z uniwersum to ten. Znaczy wiem, teraz wiem, że jak są te kółka, to jak kliknę R dwa i R dwa, to wtedy się przylepiam jak krzyżyk, to, to się od nich odbijam bardzo szybko. Helikopter jakiś. No powiem szczerze, że dużo pał.
Przyślijcie wsparcie i ogarnijcie śmigłowce!
O.
Yuri, w porządku?
Jeśli opuści budynek, wyślizgnie się nam.
To ja pójdę.
Masz wolną rękę. Tak.
Już niedługo, Will. Uwaga! Ej, dokąd idziesz?
O, Fisk. O! Tagacie go tam!
Babcie! Utoruję wam drogę, za mną!
Dobrze.
Spadaj, Spidermanie, damy sobie radę!
Właśnie widzę. Miernoty. Bo wy pałami jesteście, to wiecie. Koncentracja, tego wrogu może zadawać większe obrażenia. Okej, dobra.
Nie chcę cię martwić, kolego, ale nie dacie rady.
Okej.
Dzięki, miło, że tak we mnie wierzycie.
Eee, kocham policję w tej grze. <laughs> Jak, jak po prostu jak Polska, jak, jak po prostu Polska.
To się nazywa nieprzyjazne środowisko pracy.
O wiecie, jak przypadkiem mi kliknąłem, kliknąłem sobie ten yy, guzik, który odpowiada o... A, czyli zabrało mi koncentrację za leczenie, okej.
Dość tych gierek!
Przylepiłem go. Kolega przylepiony. Dobry. Gdzie jest ten kolega?
Dość tej zabawy!
O, on przywalił!
Dałeś
Ale sterowanie jest fajne.
Dalej! Jak go nie załatwimy, Fisk da nam popalić!
No! Jak, jak nie wyjdzie z pierdla. Ała. Powiem tak, że umieją mocno przywalić.
Ubić go!
No i są wszyscy. Koncentracja pana. Używaj koncentracji, by się leczyć i im więcej masz koncentracji, tym lepiej zdrowie odzyskasz. Już wiem, już mi gra mówiła. Że z przypadkiem kliknąłem.
Padnij, padnij, padnij!
Okej, ci to też już wiem. Tak, to też już wiem. Przylepione.
Nie jesteś kuloodporny!
Ale down odporny już jestem. A, we, niestety, a ja niestety jestem obok downów. Ała. Okej, kolejny. Ulecz się jak najszybciej. I myk, i pyk, i pyk, i pyk, i pyk. Tego co na górze przylepiłem. I pyk, i pyk, i pyk, i pyk, i pyk. Ale poleciał.
Było nie zadzierać z Pingwinem!
Hehe. A ja spróbuję go walić tam. I pyk, nara.
To już chyba wszyscy.
A. Nie przeżył chyba tego upadku.
Dawaj, dawaj! Wyłączyli windy! Na schody!
<laughs> Co gruba się, ale że pączków się zjadło.
Ja tam wolę działać bezpośrednio.
A Spider-Man to chyba najwięcej pączków zjadł. Okej.
A, okej, dobra, żeby chodzić po ścianach.
Spidermanie, co u ciebie?
Wchodzę na górne piętra. Mam nadzieję, że nikt nie włączy wind.
Ale zawsze szybciej chodzić, okej.
Nasze śmigłowce są pod ostrzałem.
Okay. Zmysłowo, tak.
Fisk ma uzbrojonych ludzi chyba na każdym piętrze.
A, krzyżykiem!
Jest zdesperowany.
Nie! Tu nie krzyżyk!
Atakuje nas wszystkimi siłami.
Ała.
Muszę go znaleźć i to zakończyć.
Czyli trójkątem chodzimy. Jesteśmy w wencie.
Jeszcze nie. Właśnie podsłuchaliśmy ich rozmowę.
O Boże.
Kasują wszystkie dane z serwerów.
Czy to znowu F NAF?
Musimy mieć te dowody, jeśli chcemy go wsadzić na dobre.
Dobra, to do serwerowni.
Czekam, aż jakaś osoba napisze do mnie, czemu nie grasz FNAF?
Ciocia dzwoni. Lepiej odbiorę.
Tak, to Elevena. Bo przeszedłem wszystkie F
E, cześć, ciociu.
Co to za hałasy?
NAF.
E, oglądam film o superbohaterach. Co tam?
Chciałam się upewnić, że nasza kolacja jest aktualna.
Pewnie.
Nie, wiesz, mnie nie, wiesz, nie jest bardzo.
Słuchaj, muszę kończyć.
Dobrze, kocham cię.
I ja ciebie też.
Dobra. <laughs> O kurde.
Sygnał dla mnie.
Elo! Pyk, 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 pyk. Ała, ty karabin! Karabiniarz! Wydupiaj. Coś wyrwałem w ogóle na gaśnicę. I peki wszyscy. Koncentracja pełna. Pełny pasek koncentracji pozwala na wykonanie wykończenia, które natychmiast nokautuje wroga, okej.
Przytrzymajcie go, żeby tak nie...
Okej, czyli kombinacja trzeba.
Na co wy tak właściwie liczycie?
Pyk! O kurde, jaja mi go. <laughs> Pyk! Nożyce. I pyk przylepiony. Jak ja uwielbiam ich przylepiać, to jest piękne.
Brać go!
I pyk! <laughs> Do ziemi go.
Dawać następnego!
Pyk. Zepsuła mi się zabawka, mogę kolejną. O ty k- I pyk!
Już żałujesz swoich wyborów?
O, kolejny. Dzień dobry.
Zdejmijcie to ze mnie!
<laughs>
Muszę znaleźć serwerownię, zanim skasują dowody.
Okej. I siu! O, tam, okej. Już idziemy.
Jeśli wejdę tędy, zniszczą wszystkie dowody.
Okej.
Muszę się tam jakoś wślizgnąć.
O, czyli taki pajęczy zmysł.
No i proszę.
O! Hehe. Wenty.
Moje własne, prywatne wejście.
<laughs> Wentyle!
Fisk to plugawy kryminalista, ale ma wyjątkowo czystą wentylację.
Pokaż mi swoje wentyle!
Ruchy! Szef kazał wszystko skasować.
Nie da się szybciej.
Uuu, chodź tu.
Są tak uroczy w swojej nieświadomości.
Jak? Jesteśmy w połowie. Jeszcze minutę albo dwie. Gliny wiedzą, gdzie jesteśmy? Nie martw się tym, co jest na zewnątrz. Martw się tym, co jest tutaj.
Okej, dobra, dobra. Już tędy chyba nie możemy wyjść. Idziemy dalej. Uuu, tutaj.
Czy to wsparcie techniczne? Zapomniałem hasła.
O kurde, ty, e, e, kolego, kolego! Ja tak coś czułem, że w końcu padnę. Pierwsza śmierć w tej grze. Na najwyższym poziomie tru... O kurde, jak to ładnie wygląda.
Czy to wsparcie techniczne? Zapomniałem hasła. Spider-Man! Nie daj mu się zbliżyć do konsolety! Zatrzymajcie go!
Uwaga! Wkrótce nastąpi usunięcie.
Gdzie jest pan z gnatem? To jest pan z gnatem, chodź tu.
A ja myślałem, że w poprzedniej pracy miałem chamskich informatyków.
<laughs> Okej, dobra. No to już możemy się bić, bo oni są już bez gnatów, to już na spokojnie. Ty, mam timer, e!
Pozostało dziesięć sekund. pięć sekund do usunięcia.
No nie! No nie wierzę, sekunda! Jo cię chycą. Ja muszę się skupić, bo...
Czy to wsparcie techniczne?
Let's go.
Zapomniałem hasła.
Chodź tu.
Nie daj mu się zbliżyć do konsolety!
Oj, dobra, ten już leży.
Uwaga! Wkrótce nastąpi usunięcie.
Zrób coś, system jeszcze pracuje. A ja myślałem, że w poprzedniej pracy miałem chamskich informatyków.
Macie po dziurki w nosie.
No! Dobra. Szybko!
pięć.
Muszę się dostać do konsolety, zanim wszystko skasują.
No już! Szybko, no hakuj, to już pięć sekund minie.
Zobaczmy, jak dobre mają zabezpieczenia. Oj, zapomnieliście o najnowszej aktualizacji.
Chowasz się w serwerowni. To tchórzostwo, nawet jak na ciebie.
Mówi gość, który w panice usuwa historię przeglądania.
Po tylu latach wciąż jesteś tylko naiwnym dzieciakiem.
Fakt, ale to dodaje mi uroku, nie?
Wal się! Otworzyć te drzwi! Już!
Omińcie go!
O!
Rozejrzyj się! To moje dzieło! A ty zrobiłeś kiedyś coś znaczącego?
No, raz załatwiłem nadętego spasionego szefa gangu i to przed śniadaniem.
Gratulacje, użytkowniku.
Beze mnie rozpełzną się te wszystkie szumowiny, które trzymam w garści i będzie to twoja wina.
Wiele razem przeszliśmy. Prawie żałuję, że to koniec.
To tylko wstęp.
Prawie.
No to przygotuj się na gwóźdź programu.
Nie mogę go trafić, kiedy jest w powietrzu! Dalej! Wszystkich nas nie załatwimy, Fisk nam popali! Jestem w sieci!
Dobra. Nie no, ja, nie no, ja nie wierzę przecież. Weź ty mnie, człowieku, nie denerwuj już.
Już podajcie go w końcu!
Chodź tu z tym datem. Nara.
Dość tego!
Opa. Teraz tego. I leżą. Ocie panie.
Yuri, właśnie wybuchł.
Widziałam. Fisk mógł zaminować cały budynek.
Jocie panie chycą.
Wysyłam saperów.
Dopilnuję, żeby im nie przeszkodzono.
Dobra.
Zabić go! Szef zabije nas!
Okej.
Załatwić go!
Podobało ci się? Mamy tego więcej.
Właśnie, właśnie nic mi nie zrobiłeś, człowieku. To jest najlepsze.
Zorientowałeś się już, że to nie zabawa?
Nauczę cię szacunku! Po tym zostanie ślad!
Nie denerwuj mnie. <laughs> Do ziemi ci gnoju. I pyk do ziemi.
Jestem w sieci!
To już chyba wszyscy.
No i leżą. Oj, klasa. A, tam iść, okej. O!
Droga wolna! Jazda!
Hejka! No to Willy chyba postanowił nawiać z hukiem. Ktoś chyba jest w pułapce.
Idź to sprawdzić. Poszukamy bomb.
To idziemy za szybko.
Wszyscy wychodzić! Ewakuować budynek!
Ugh.
Słyszałam tam jeszcze jakieś ludzi. Znajdę ich.
Ocie, panie.
Spidermanie! Przygniotło nas! Pomóż nam!
O kurde.
Podniosę to. Musicie szybko się wyczołgać. Jeśli dacie radę, pomóżcie rannym, jasne?
O cię, ja cię chycą. Dawaj, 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 Peter Parker.
Szybko, szybko, szybko!
Peter Parkour. Dobra, uff. A mi pan wibruje, Jezu.
Dobra, Willy, zaraz się spotkamy.
Spidermanie, tu Yuri.
Jak tam, pani kapitan?
Bywało lepiej. Nasze śmigłowce oberwały. Musieliśmy posadzić ostatni. Jeśli Fisk wezwie śmigłowiec, nie powstrzymamy go.
A.
Ani nie ruszymy w pościg, jeśli odleci.
Idziemy.
Mam dziwne wrażenie, że od początku to tak zaplanował.
Bo pewnie tak było.
Wchodzimy. Hopa. I myk. I pyk.
Kurde. Yuri, daj tu sanitariuszy, szybko!
Próbujemy.
Okej, dobra. O kurcze.
O, o, uważajcie!
Elo. Elo, frajerzyno. Co, z rakietami się bawisz? Bo na pięści nie umiesz. I pyk. Aha.
Tobie już dziękujemy.
No i żegnamy pana. No.
Więcej rakiet? To już chyba lekka przesada.
I pyk. O, zdążyłem. I pyk. I pyk, i pyk. Żegnamy pana.
Co to? Mamy dziś Narodowy Dzień Rakiet?
<laughs> Nie wiem, Spider-Man, nie wiem.
Mam cię!
Dobra, leż. I pyk.
Kurczę, jak ci saperzy tędy przeszli?
Z parkurem. A, okej, tak się parkuruje. Okej, dobra. Parkour. O kurde.
Spokojnie, wystarczy dla wszystkich.
Nie, ciebie nie chcę. Chcemy tylko, tylko z karabinem. Ty weź się odwal ode mnie. I pyk, i pyk, i pyk. <laughs> Jak stara baba na weselu. No i pozdrawiam. No, co nie strzelasz? Co myślałem, że strzelasz i unikałem. I pyk do szybki. O ty kolego, ty. O ty Judaszu.
Dobra, tu już czysto.
No i łatwo.
Saperzy muszą być gdzieś z przodu. Oby byli cali.
Zobaczmy. Wbijamy. Halo! O, siema.
Wszystko gra?
Właśnie mieliśmy wzywać wsparcie.
No to jestem.
Prowadź! Będziemy tuż za tobą. Uwaga, szefie.
Ocie, panie! Okej. Unik.
Od początku chodzicie na pasku Fiska? Ach, teraz będzie mnie to prześladować.
<laughs> Co, polubiłeś kolegu?
Zatem wasz plan nie wypalił. Pora na plan B. Łomot od Spidey'ego.
Spidey! A to czy, czy ty masz karabin? A, to są wszyscy.
Hej, Yuri, zdaje się, że część twoich ludzi pracuje dla Fiska. Na szczęście to była ostatnia linia obrony Williego. Jestem przed jego gabinetem.
Załatw go migiem.
Z przyjemnością.
Dobra. Ale to będzie w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć. No i nara. Siemka.